Więc wchodzimy oczywiście w nasz ekwipunek, klikamy Los Alesio Crate, otwieramy jednego i zobaczmy, czy uda nam się trafić secreta, czy będę miał takiego farta, proszę państwa. Mamy, mamy nowego secreta, co jest? Mamy Los Alesio, nowy brainrot w moim ekwipunku. Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Brainrot Evolution. A w dzisiejszym odcinku mówimy sobie, co zostało dodane w nowej aktualizacji oraz zrobimy sobie potężny opening nowych Los Alesio Crate'ów. No i oczywiście postaramy się trafić tego oto secreta. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużenia strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. No i dobra, co zostało dodane w tej aktualizacji? Przeczytajmy sobie dziennik aktualizacji. Co my tutaj mamy? Nowy świat, Kadabra Restaurant, okej, to wiecie co, na początku się na niego udajmy. Potrzebujecie dziewięćdziesiątego drugiego poziomu, żeby tam wejść, więc let's go, wchodzimy i zobaczymy, jak on wygląda. Let's go, let's go, let's go, jak wygląda nowy świat. Aha, no to nieźle, no to nieźle wygląda ten świat. Nie no dobra, po prostu się zbagowało, wchodzimy jeszcze raz. I uwaga, tak wygląda nowy świat, taka restauracja, okej. Tu faktycznie mamy pana Kraba, tu będzie coś gotował nam pan Krab, ale niestety mamy coming soon. Jak widzicie, jest jakiś upgrade za pięć trylionów, tylko ja nawet go kupić nie mogę. Dobra, kupujemy upgrade za pięć trylionów, co on nam tutaj dokładnie daje? Zwiększa prędkość, dobra. Czy jeszcze jakiś upgrade jest na tej mapie? Sprawdźmy sobie. Widzimy już rebirth, ale to zaraz sobie omówimy. Czy jakiś upgrade jeszcze jest? Nie, niestety nie ma. Jeżeli chodzi o moby, to mamy na pewno jakiś garnek tutaj. Tu normalnie mamy jakiegoś ziomeczka kiwi, siemano kiwi, witam cię cieplutko. Co mamy do pokonania jeszcze tutaj? Kwiatuszek mamy. No i tak naprawdę nie pamiętam, jak ten brainrot się nazywa, ale ta ryba tutaj jest do pokonania. Okej. Nowy świat będzie za dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom i tu mamy kolejny upgrade do damage'a. Tego nie zauważyłem. Tak przy okazji prezentuje się nowy boss. Kto to jest? Gorgonzilla. Gorgonzilla. Ej, fajnie wygląda ten bossik, naprawdę fajnie. Ale czy ja dam radę go pokonać? Ej, nie jest prosto. Założyłem sobie na pewno najlepsze pety. Tak, mam najlepsze pety w tym update'cie, najlepsze reliki. Co najwyżej możemy sobie jeszcze tak naprawdę założyć najlepszego secreta, więc wyposażmy go sobie. No i dobra, zobaczmy. I tak muszę go trochę pobić, więc zobaczmy, czy dam radę i co dostanę za niego. Dobra, na luzie go pokonujemy tak naprawdę. Let's go, sześć Q D, sześć Q D i pyk, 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 pyk. Pokonany bossik. Trochę expa nam dodał. Przy okazji, ile jest nowych brainrotów na tym świecie ogólnie? Ile leveli? No tak, w sumie dziewięćdziesiąt dziewięć, bo tyle potrzebujemy. I tu są fajne, tu widzimy kraba, tu widzimy taką Godzillę i tutaj jest chyba tak naprawdę ten ziomeczek kiwi, ten ziomeczek kiwi tutaj do odblokowania. No dobra, przeczytajmy sobie dalej, co zostało dodane. siedem nowych brainrotów, nowe jedzenie i enemy do grindowania, nowe pety do odblokowania, dwa nowe upgrade'y i nowy boss, którego również przed chwilą pokonaliśmy. Mamy nowe pety, pokażę wam, ile mają, bo wiadomo, nie wszyscy mogą sobie pozwolić na te najlepsze jajka, bo są dosyć drogie. Ja sam na głównym koncie bym sobie nie pozwolił. Więc uwaga, siedem procent ile nam tutaj daje? Sprawdźmy.
No dwa tysiące, czy to jest dużo, czy to jest mało? No nie jest to na pewno mało, ale dużo też na pewno nie jest. Lecimy dalej, nowy rebirth siódmy, gigantyczne zmiany równowagi i nowy daily streak nagrody tutaj do odebrania, plus dodatkowo New Alezio Crate. Dokładnie Los Alezio, to jest pogoda, ale z tego możecie właśnie te crate'y dostać. Dobra, jak wygląda ten daily streak? Jak codziennie będziemy się logowali, to mamy fajne do zdobycia tutaj rzeczy. Ej, dobra, za piąty dzień mamy peta, który jest sto dwadzieścia pięć procent lepszy niż wasz najlepszy pet. Ej, to jest naprawdę coś mocnego. Za pięć dni grania coś takiego dostajemy, okej. Zobaczmy, co tutaj dalej będzie. Trinket jest dosyć spoko. Mamy ogólnie te coiny, shardy, czy jak tam zwał. A za ostatni dzień, czy coś tu będzie? sto siedemdziesiąt pięć procent za piętnasty dzień. Dobra, mocny jest ten pas, mocny. W sumie to nie jest pas, tylko daily streak. A za trzydziesty dzień coś będzie. Dobra, ile tych dni tutaj dodali? Halo! Tutaj patrzcie, dwieście dwadzieścia pięć procent jak trzydzieści pięć dni będziecie się logowali. Ej, naprawdę warto teraz chociaż na pięć minut zalogować się codziennie. Tu dwieście siedemdziesiąt pięć procent i na sam koniec mamy Ultra Flame Trinket. Mega mocny pasik. Wystarczy niecałe dwa miesiące pograć. Tak naprawdę pięćdziesiąt dni, o ile się nie mylę, to jest idealnie do końca tego roku. Dosłownie chyba do Sylwestra. Więc mega dobrze to zrobili. Naprawdę mega dobrze to zrobili. Teraz warto faktycznie logować się chociaż na te pięć minut codziennie, bo są fajne nagrody do odebrania. No i dobra, mamy też na pewno rebirtha, tylko zanim go jeszcze zrobimy. I przy okazji, co tu jest? Uwaga, no tutaj siła jak zwykle, X jak zwykle, ale Lawaka Goat? Czyli teraz jak zrobimy rebirtha, nie zaczynamy od początku, tylko od tego świata Lawaki. Czekajcie, dobrze mówię? No tak, Goat Galaxy. Ej, fajnie to zrobili. Zawsze to było akurat dla mnie nudne, że nie wiecie, musiało mi cofać dziesięć światów do tyłu i muszę po kolei przechodzić. Teraz automatycznie cofa nam tylko dwa światy do tyłu. To jest dobrze zrobione, nie powiem, że nie. No dobra, przy okazji jest nowy update, są nowe crate'y, to je otworzmy. Los Alezio crate'y, zobaczmy, czy uda nam się trafić tego nowego secreta. Let's go, let's go, let's go, otwieramy. Przy okazji nie przejmuję się miejscem, bo też została nowa rzecz dodana w tej aktualizacji, o której zaraz wam opowiem. To jest akurat naprawdę na plus, jak ktoś otwiera dużo tych crate'ów. Tylko zanim wam to pokażę, muszę tutaj otworzyć wszystkie crate'y. Zaraz otworzymy pierwszą stówkę i nie będzie Los Alezio? No nie, no tak nie może być. Dobra, pierwsza stówka otworzona. Sprawdźmy, czy będzie Los Alezio, czy nie będzie Los Alezio. Oj, dobra, ewidentnie do tych crate'ów nie mamy farta, ale spokojnie, ja się tak łatwo nie poddam, ja się tak łatwo nie poddam, lecimy dalej. Pyk, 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 ekwipunek jest pełny. Dobra, zobaczmy, czy nam poleci i tutaj niestety nie poleciał, ale nie mamy problemu, ponieważ wejdziemy sobie w reliki, to możemy kliknąć, żeby zaznaczyć wszystkie reliki do skasowania. No jak widzicie, wszystkie reliki takie słabsze są zaznaczone, te lepsze wam zostają, więc klikacie usuń i normalnie wam usuwa. Tak samo możecie je zmielić, ale mi się po prostu nie chce tam iść. Chyba dosłownie to chodziło o zmielenie, bo to usuwanie jest chyba od dawna. Dobra, trochę tu poprawka. Chodziło o zmielenie, że dodali, że teraz można jednocześnie wszystkie zmielić, a usuwanie chyba było od zawsze tak naprawdę, o ile się nie mylę. No dobra, no otwieramy dalej, no dalej tego secreta nie trafiłem na czterysta i tak gwarantowany jest, to jest na pewno. Aczkolwiek ja bym go samemu wolał trafić zdecydowanie bardziej niż, wiecie, z gwarantowanego. Uwaga, czy się uda, otwieramy kolejne, no, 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 no dajcie, halo.
Gdzie jest ten secret? On naprawdę jest aż tak ciężki do zdobycia? Nie wierzę to, otwieramy kolejne, zaraz otworzymy dwieście bez secreta. Dobra, spamimy, spamimy, już ponad dwieście crate'ów otworzone, <laughs> dosłownie ponad dwieście crate'ów i nie ma dalej tego secreta. Ej, serio, myślę, że prędzej dropnie mi secret z tych czterystu crate'ów niż normalnie tak dropiący. Uwaga, trzysta prawie crate'ów otworzone, czy jest ten secret? Powiem tak, te reliki mi się nie przydadzą, bo one dużo nie dają niestety. A secreta jak nie było, tak nie ma. Otworzyliśmy trzysta crate'ów, prawie nic nie ma. Dobra, kasujemy to wszystko, select all, usuń. No i otwieramy do czterystu. Wydaje mi się, że raczej nie trafię przed czterysta. Uwaga, pierwsze trzysta otworzone, ostatnia szansa. Ładnie w ogóle wygląda ten secret. Ja widzę, jak tutaj jest, to ładnie naprawdę on wygląda. I otwieramy ostatnią stówkę. Zobaczmy, czy uda się trafić przed czterystoma, czy nie uda się trafić przed czterystoma crate'ami. Pyk, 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 pyk. sto sześćdziesiąt zostało, sto pięćdziesiąt zostało. Dobra, nie uda się ewidentnie. Ewidentnie się nie uda. Ja naprawdę muszę mieć dzisiaj giga pecha, że go nie mogę trafić. Ale oficjalnie, jak widzicie, brakuje dwunastu do otworzenia, żeby dostać gwarantowanego, więc ja te cztery otworzę sobie po prostu na koniec, albo wiecie co, zrobię tak, otworzę trzy i z jednego trafię, wiecie, jaki clickbait wam powiem. Więc wchodzimy oczywiście w nasz ekwipunek, klikamy Los Alesio Crate, otwieramy jednego i zobaczmy, czy uda nam się trafić secreta, czy będę miał takiego farta, proszę państwa. Mamy, mamy nowego secreta, co jest? Mamy Los Alesio, nowy brainrot w moim ekwipunku. Ogólnie otworzyłem czterysta, nie jednego, spokojnie, spokojnie. Dobra, wchodzimy tutaj naszą Wikipedię i gdzie on tutaj jest? Okej, on jest tutaj, ile on daje? sto pięćdziesiąt siedem procent, czy to jest dużo? No powiedziałbym, że nie, zdecydowanie nie. Z darmowego pasa macie zdecydowanie lepsze pety, więc to jest taki jako dodatek. A jak on wygląda? No tak wyglądają te trzy ziomki, fajnie, fajnie, wizualnie nie będę narzekał, bo naprawdę fajnie one wyglądają. No i dobra, najważniejszy jest ten rebirth, jeszcze tego nie przetestowaliśmy. Let's go, rebirth siódmy, Bombardini, Tortini, wchodzimy, klikamy odrodzenie i let's go, lecimy. Zobaczymy, czy nas cofnie tylko dwie mapy do tyłu, czy musimy zacząć od początku, bo jak od początku to troszkę się zdenerwuję, bo wszystkich map nie chce mi się trochę przechodzić, ale zobaczmy, zobaczmy. Dobra, git, zrobiło dobrze, Lawaka Goat, jesteśmy na tej mapie. Z ciekawości teraz ciężko się będzie wbijało te levele, czekajcie, sprawdźmy sobie, ile by mi zajęło teraz na przykład odblokowanie następnej mapy. osiemdziesiąty piąty poziom potrzebujemy, dobra. Mogę zostawić tego secreta, aczkolwiek, czy tu są jakieś reliki na expa, czy cokolwiek takiego mamy ubranego? Tak, mamy wszystko na maksa ubrane pod expa, możemy sobie zjeść oczywiście owocki, bo owocki są mega O P i ponoć są jakieś nowe owocki, właśnie. Jak tu faila trochę zrobiłem, bo tak naprawdę mogłem pierw zobaczyć te nowe owocki, a nie od razu robić rebirtha. Ale powiem tak, jak pogracie, to na pewno będziecie wiedzieli, jakie są nowe owoce, a póki co zobaczymy, jak długo mi to zajdzie. I powiem wam, że chyba jednak sobie odpuszczę, jeżeli ja zniszczyłem tyle bossów i jeden procent, a to jest dopiero osiemdziesiąty drugi poziom, a potrzebujemy osiemdziesiątego piątego, więc obstawiam, że musiałbym tutaj zostawić awka na dobre parę godzin. Więc to sobie raczej odpuszczę. Nowy kod Kadabra, możemy też sprawdzić nowy kod, co nam tutaj da. Czy jakiegoś peta dostaniemy? Okej, dwie potki na expa przydadzą się i czy coś jeszcze w tej aktualizacji zostało dodane? Na pewno mamy nowe pety za Robuxa, ale nie wiem, kogo stać, żeby kupić sobie peta za piętnaście koła. Tak, dwadzieścia trzy osoby kupiły, to jest stać. Czy coś jeszcze tutaj mamy? Nowy pack, jak chcecie sushi peta, to jest za czterysta Robux do kupienia i tak naprawdę chyba wszystko. A właśnie, najważniejsze, czy zostały dodane nowe dungeony? Ostatnio o tym mówiłem, że bardzo brakuje tutaj dungeonów. Sprawdźmy, uwaga.
No niestety dalej nie ma dungeonu i powiem wam, że zaraz mamy setny level, a są dalej dungeony na pięćdziesiąty siódmy level, więc no tutaj mam nadzieję, że niedługo dodadzą. Akurat dungeony moim zdaniem są bardzo fajne i fajnie się gra z ludźmi, łatwo odblokowuje te levele, bo bez dungeonów tak nudno się troszkę gra po czasie jakimś dłuższym. Ale na podsumowanie, jak oceniasz, Droverku, ten update? Ja wam powiem tak, mi się ten update bardzo podoba, ponieważ mamy właśnie nową mapę, to nie jest aż tak ważne jak akurat Daily Streak. No tutaj naprawdę coś mega szałowego moim zdaniem dodali, te pety są mega zaskakujące. Ja sam osobiście mam tylko jednego takiego peta na głównym koncie i musiałem grać dużo czasu, bo on był do zdobycia z indeksu i tylko w ten sposób go zdobyłem. A tutaj za dosłownie wybicie na pięć minut dostajecie aż trzy chyba takie pety, chyba trzy były albo cztery takie pety. I pamiętajcie o tym, że one chyba są tradable. Ej, to ja mam dla was taktykę dobrą. Dobra, ja mam dla was dobrą taktykę. Tu nic nie jest napisane, że trzeba mieć tak naprawdę jakiś level albo nie wiem, jakąś mapę, więc po prostu grajcie na dziesięciu kontach, to jest moja taktyka, albo na przykład na pięciu kontach i na wszystkich codziennie odbierajcie te nagrody. I potem, jeżeli będzie można tradować, to sobie dajcie na główne konto wszystkie te pety i będziecie mieć full team najlepszych petów w grze. W sensie wiadomo, nie najlepszych, ale procentówki dobre będą. Więc to jest taka moja taktyka, jak chcecie być dobrzy w tej grze bez wydawania robuxów. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Bardzo wam wszystkim tutaj dziękuję za oglądanie. No i co? Słyszymy się w kolejnych. Do zobaczenia papatki. Elo, elo, piu!